W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych m.in. przerażająca śmierć czterolatka. Gang trucicieli podstępem zabijał starsze kobiety. Kłopoty znanego dziennikarza motoryzacyjnego. Sprzedaż lewych dokumentów w internecie. Funkcjonariusze z Rzeszowa prowadzili działania operacyjne po uzyskaniu informacji o kobiecie podejrzewanej o handel narkotykami. Po ustaleniu jej tożsamości oraz miejsca zamieszkania postanowili przeprowadzić obserwację. Nieoznakowany radiowóz zaparkował w pobliżu bloku, gdzie mieszkała 33-latka. Wkrótce kobieta opuściła budynek i podeszła prosto do samochodu. Nieświadoma, że w środku znajdują się policjanci, otworzyła tylne drzwi, wsiadła do auta i bez wymiany jakichkolwiek słów wręczyła siedzącemu za kierownicą funkcjonariuszowi dwa woreczki z suszem roślinnym. Zaskoczeni policjanci natychmiast ją zatrzymali. Po wstępnych badaniach okazało się, że przekazana substancja to marihuana. W związku z tym przeszukano jej mieszkanie, gdzie znaleziono kolejne porcje niedozwolonych środków. Łącznie zabezpieczono niemal 20 gramów narkotyków. Zatrzymana została przewieziona do policyjnej izby zatrzymań, gdzie postawiono jej dwa zarzuty dotyczące posiadania substancji odurzających. Kobieta częściowo przyznała się do winy i złożyła wyjaśnienia. Zgodnie z kodeksem karnym za posiadanie narkotyków grozi kara do 10 lat pozbawienia wolności. Śledztwo w tej sprawie prowadzi rzeszowska prokuratura, która podejmie dalsze decyzje dotyczące postępowania. Trzej obywatele Gruzji, Cotne B., Lekso S. i Gela E., stanęli przed sądem w związku z serią włamań, do których doszło w marcu ubiegłego roku na Dolnym Śląsku. Sprawcy włamali się do kilku domów jednorodzinnych, skąd wynieśli wartościowe przedmioty, w tym sprzęt elektroniczny, biżuterię oraz kolekcjonerskie monety i znaczki pocztowe. W jednym z przypadków próba kradzieży nie powiodła się, ponieważ nie udało im się sforsować zabezpieczonego okna. Przestępcy dostawali się do domów, wyważając okna, po czym plądrowali pomieszczenia w poszukiwaniu cennych przedmiotów. Jak ustaliła prokuratura, ich łupem padły m.in. telewizory, gotówka, biżuteria oraz klasery ze znaczkami pocztowymi i monetami numizmatycznymi. Łączna wartość skradzionego mienia wyniosła blisko 60 tysięcy złotych. W jednym z przypadków, działając wspólnie, próbowali sforsować okno montowane na stałe bez okuć, co okazało się dla nich przeszkodą nie do pokonania. Chociaż nie udało im się dostać do środka, to samo uszkodzenie okna spowodowało straty wynoszące 2800 złotych. Policji udało się odzyskać część skradzionych przedmiotów, które wróciły do właścicieli. Sprawcy zostali przesłuchani i częściowo przyznali się do winy. Za zarzucane im czyny grozi im kara do 10 lat pozbawienia wolności. Sprawę prowadzi prokuratura, która nie wyklucza, że oskarżeni mogli brać udział w innych włamaniach na terenie regionu.
Sąd Okręgowy Warszawa-Praga skazał Karolinę W. oraz jej partnera Damiana G. na 10 lat pozbawienia wolności. Wyrok dotyczy tragedii z sierpnia 2022 roku, kiedy to czteroletni Leon uległ ciężkim poparzeniom, a jego opiekunowie nie wezwali pomocy medycznej. Dziecko przez tydzień walczyło o życie, ostatecznie zmarło, a jego ciało zostało zakopane w lesie. Orzeczenie sądu nie jest prawomocne. Jak wynika z ustaleń śledczych, chłopiec wpadł do brodzika wypełnionego wrzątkiem. Mimo poważnych obrażeń matka i jej partner nie skontaktowali się z lekarzem, obawiając się konsekwencji prawnych oraz ewentualnej utraty praw do pozostałych dzieci. Po śmierci dziecka jego ciało zakopali w lesie pod Garwolinem i zalali betonem. Proces rozpoczął się w styczniu 2024 roku. Podczas rozprawy sąd analizował zeznania świadków oraz opinie biegłych, którzy stwierdzili, że oskarżeni nie wykazywali skłonności do agresji ani okrucieństwa. Ich działanie miało wynikać głównie z niedojrzałości i panicznego lęku przed konsekwencjami. Sędzia Adam Radziszewski, uzasadniając wyrok, podkreślił, że zachowanie opiekunów wykraczało poza samo nieudzielenie pomocy. Ich świadoma bierność doprowadziła do śmierci dziecka. Zaznaczył, że chociaż oskarżeni nie mieli bezpośredniego zamiaru zabójstwa, to wiedzieli, że ich działania, a raczej ich brak, mogą doprowadzić do zgonu chłopca. Sąd uznał, że 10-letni wyrok jest adekwatny, biorąc pod uwagę młody wiek oskarżonych oraz możliwość ich resocjalizacji. Wskazano również, że pozostają oni rodzicami dwójki dzieci, które w przyszłości mogą potrzebować ich obecności. Obrona Karoliny W. i Damiana G. uznała wyrok za sprawiedliwy, podkreślając, że opinie biegłych jednoznacznie wskazują na brak celowego działania ze strony oskarżonych. Pełnomocnik rodziny Leona, Grzymisław Koć-Woźniak, wyraził jednak wątpliwości co do kwalifikacji prawnej czynu, twierdząc, że oskarżeni mieli świadomość tego, co się dzieje, ale nie podjęli żadnych działań, aby uratować chłopca. Policja zajęła się sprawą po zgłoszeniu zaniepokojonej prababci Leona, która od dłuższego czasu nie widziała chłopca. W październiku 2022 roku funkcjonariusze rozpoczęli poszukiwania i tydzień później odnaleźli ciało dziecka zakopane w lesie. Niedługo potem zatrzymano matkę chłopca i jej partnera. Początkowo sprawa toczyła się przed sądem okręgowym w Siedlcach, jednak w październiku 2023 roku została przeniesiona do Warszawy. Wyrok nie jest prawomocny, co oznacza, że zarówno prokuratura, jak i obrona mogą go zaskarżyć. Prokuratura nie wyklucza wniesienia apelacji i domagania się wyższego wyroku, argumentując, że oskarżeni świadomie narazili dziecko na cierpienie, które doprowadziło do jego śmierci.
Adam K., znany dziennikarz motoryzacyjny, został zatrzymany przez Centralne Biuro Śledcze Policji w zeszłym tygodniu i usłyszał zarzuty. W środę stacja telewizyjna TVN, dla której pracował, wydała oficjalne oświadczenie, informując o zawieszeniu współpracy z nim do czasu wyjaśnienia sprawy. Sam zainteresowany nie odniósł się bezpośrednio do decyzji pracodawcy, jednak w mediach społecznościowych zapowiedział dalszą aktywność zawodową. Zatrzymanie Adama K. miało miejsce w ramach szeroko zakrojonej operacji CBŚP, w której zatrzymano 10 osób. Według prokuratury wszyscy podejrzani usłyszeli zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej zajmującej się organizowaniem nielegalnych gier hazardowych. Po wpłaceniu poręczenia majątkowego zostali zwolnieni. Wśród zatrzymanych był także inny twórca internetowy, Sebastian K., znany jako Kickster. TVN Warner Bros. Discovery w oficjalnym stanowisku podkreślił, że firma kładzie nacisk na przestrzeganie prawa przez wszystkich swoich pracowników i współpracowników. W oświadczeniu stacja poinformowała o wstrzymaniu współpracy z osobami zaangażowanymi w sprawę do czasu jej wyjaśnienia. Zaznaczono również, że nie planuje zmian w emisji dotychczas nagranych odcinków programów. Adam K. nie skomentował tej decyzji, jednak w mediach społecznościowych podkreślił, że kontynuuje swoją działalność. W swoich postach na Instagramie dziękował fanom za wsparcie i zapowiedział publikację nowych materiałów na swoim kanale YouTube. Jeżdżę i załatwiam sprawy, a w przerwach czytam tysiące, naprawdę tysiące, przemiłych wiadomości od was. Idziemy do przodu, razem, i za to wam dziękuję. Już w najbliższą niedzielę premiera kolejnego testu u mnie na kanale. Będzie dobrze, napisał w jednym z postów. Dziennikarz zapowiedział także recenzję nowego modelu Hondy Civic, podkreślając, że wiosną na jego kanale pojawią się kolejne nowości. W poniedziałek, 11 marca, około godziny 23, legnicka policja otrzymała zgłoszenie o mężczyźnie rannym nożem w rejonie Alei Rzeczypospolitej. Na miejscu funkcjonariusze zastali dwóch pokrzywdzonych leżących na chodniku. 41-letni mieszkaniec Legnicy miał liczne rany cięte w okolicach szyi, pleców i barku, co doprowadziło do nagłego zatrzymania krążenia. Drugi poszkodowany, 49-letni mężczyzna, odniósł rany cięte kończyn górnych i dolnych. Obaj zostali natychmiast przetransportowani do legnickiego szpitala, gdzie udzielono im specjalistycznej pomocy medycznej. Niestety, obrażenia jednego z nich okazały się śmiertelne. Lekarze nie zdołali uratować życia 41-letniego mężczyzny. Sprawca ataku uciekł z miejsca zdarzenia, zanim na miejsce dotarły służby ratunkowe. W odpowiedzi na brutalny incydent policja natychmiast rozpoczęła intensywne poszukiwania, angażując w nie funkcjonariuszy z różnych wydziałów oraz przewodników psów tropiących.
Śledczy wykorzystali wszystkie dostępne narzędzia operacyjne, aby namierzyć napastnika. W wyniku szeroko zakrojonych działań operacyjnych sprawca został odnaleziony i zatrzymany w opuszczonym budynku na obrzeżach miasta, gdzie próbował się ukrywać. Na miejscu zabezpieczono materiał dowodowy, który w połączeniu z zeznaniami świadków pozwolił na postawienie mu zarzutów. Na podstawie zgromadzonych dowodów prokuratura przedstawiła mężczyźnie zarzuty zabójstwa oraz spowodowania ciężkich obrażeń ciała. Sąd, na wniosek prokuratury, zdecydował o zastosowaniu wobec podejrzanego tymczasowego aresztowania na okres 3 miesięcy. Za popełnione czyny grozi mu kara nawet dożywotniego pozbawienia wolności. Śledztwo w sprawie tragicznego ataku wciąż trwa. Funkcjonariusze Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości w Szczecinie odkryli ofertę sprzedaży fałszywych dokumentów w sieci. Wystarczyło dokonać płatności, aby otrzymać prawo jazdy bez konieczności odbycia kursu i zdania egzaminu państwowego. W wyniku działań operacyjnych śledczy zidentyfikowali osoby odpowiedzialne za produkcję oraz dystrybucję podrobionych dokumentów. Działania policji przeprowadzono jednocześnie na terenie Poznania, Katowic i Warszawy. Funkcjonariusze zatrzymali 5 osób w wieku od 26 do 28 lat. Wśród nich znajdowało się 3 mężczyzn i 2 kobiety. Każdemu z podejrzanych postawiono zarzuty związane z działalnością w zorganizowanej grupie przestępczej, praniem pieniędzy lub posiadaniem fałszywych dokumentów. Ponadto podczas przeszukań w jednym z mieszkań odkryto narkotyki, mefedron i marihuanę. Podczas akcji policjanci zabezpieczyli duże ilości podrobionych dokumentów, w tym czeskie i ukraińskie prawa jazdy oraz zaświadczenia o ukończeniu kursów. Śledczy znaleźli również puste blankiety, plastikowe karty, a także profesjonalny sprzęt drukarski służący do ich produkcji. Wśród dowodów zabezpieczonych przez służby znalazły się także urządzenia elektroniczne, telefony oraz sprzętowe portfele kryptowalutowe. Środki znajdujące się na portfelach zostały przetransferowane na konto nadzorującego sprawę Zachodniopomorskiego Wydziału Zamiejscowego Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej w Szczecinie. 2 podejrzanych trafiło do tymczasowego aresztu, natomiast pozostałe osoby objęto dozorem policyjnym i zakazem opuszczania kraju. Za udział w procederze grozi im kara nawet do 8 lat pozbawienia wolności. Śledztwo jest w toku, a zgromadzony materiał dowodowy może doprowadzić do kolejnych zatrzymań. Policja przypomina, że nie tylko produkcja fałszywych dokumentów jest przestępstwem. Posługiwanie się podrobionymi papierami również podlega sankcjom karnym. Zgodnie z przepisami, osoba, która świadomie używa fałszywego dokumentu jako autentycznego, może zostać skazana na grzywnę, ograniczenie wolności lub nawet na karę pozbawienia wolności od 3 miesięcy do 5 lat.
Stołeczni policjanci z Wydziału do Walki z Terrorem Kryminalnym i Zabójstw ponownie zajęli się sprawą gangu trucicieli, grupy przestępczej, która miała odurzać swoje ofiary skażonym alkoholem w celu przejęcia ich nieruchomości. W wyniku ponownej analizy zgromadzonych materiałów zatrzymano 3 kolejne osoby. Według śledczych wyłudziły one prawo własności do mieszkania w Ostrołęce oraz 3 działek znajdujących się na terenie gminy Halinów. Do aresztu trafili dwaj mężczyźni w wieku 55 i 62 lat oraz 48-letnia kobieta. Według ustaleń policji osoby te pełniły rolę tzw. figurantów, czyli osób formalnie przejmujących nieruchomości na siebie. Wykorzystywały one trudną sytuację życiową pokrzywdzonych, ich nieporadność, uzależnienie od alkoholu lub kłopoty finansowe, aby podstępnie przejmować ich majątek. Osoby te, działając jako figuranci, manipulowały ofiarami i wyłudzały prawo własności do nieruchomości, podszywając się pod osoby niosące pomoc. Wyjaśnia młodszy inspektor Robert Szumiata, rzecznik komendanta stołecznego policji. W trakcie zatrzymań funkcjonariusze zabezpieczyli w mieszkaniach podejrzanych liczne dokumenty związane z obrotem nieruchomościami oraz sprzęt teleinformatyczny mogący zawierać dowody na prowadzenie przestępczej działalności. Wszystkie 3 zatrzymane osoby usłyszały zarzuty dotyczące oszustwa znacznej wartości oraz prania pieniędzy. Śledczy zdecydowali o zastosowaniu wobec nich środków zapobiegawczych w postaci dozoru policyjnego, zakazu opuszczania kraju oraz zakazu kontaktowania się z innymi podejrzanymi oraz świadkami w sprawie. Dodatkowo prokuratura postawiła zarzuty jeszcze 2 osobom, które przebywają obecnie w zakładach karnych. Usłyszały one zarzuty oszustwa, wyłudzenia kredytów oraz składania fałszywych zeznań. Śledczy ustalili, że gang trucicieli prowadził swoją działalność przez około 5 do 6 lat, koncentrując się głównie na Warszawie i województwie mazowieckim. Według ustaleń prokuratury ich działania doprowadziły do śmierci 6 osób, które wcześniej przepisały im swoje mieszkania. W 3 innych przypadkach poszkodowani przeżyli, mimo że również zostali odurzeni skażonym alkoholem. Członkowie grupy wyszukiwali osoby samotne, schorowane lub uzależnione, które były właścicielami nieruchomości. Następnie nawiązywali z nimi relacje, podając się za osoby oferujące pomoc w codziennym życiu. Zdobywszy ich zaufanie, przekonywali je do przepisania majątku lub udzielali sobie pełnomocnictw do zarządzania ich nieruchomościami. Działania policji i prokuratury w tej sprawie nadal trwają. Śledczy nie wykluczają kolejnych zatrzymań oraz odkrycia nowych nieruchomości, które mogły paść łupem grupy przestępczej.
Prokuratura Okręgowa w Warszawie odniosła się do informacji o śmierci Barbary Skrzypek, wieloletniej współpracowniczki Jarosława Kaczyńskiego, która 3 dni przed zgonem była przesłuchiwana w charakterze świadka przez prokurator Ewę Wrzosek w śledztwie dotyczącym tzw. sprawy dwóch wież. W opublikowanym komunikacie śledczy tłumaczą przebieg przesłuchania, a także przestrzegają przed sugerowaniem związku między tym wydarzeniem a śmiercią kobiety. W związku z poruszającą informacją o śmierci Barbary Skrzypek, która została przesłuchana w charakterze świadka w środę 12 marca 2025 roku w Prokuraturze Okręgowej w Warszawie w związku z postępowaniem dotyczącym tzw. sprawy dwóch wież, uprzejmie informujemy, że przesłuchanie trwało około 4 godzin, rozpoczęło się o godzinie 10. W trakcie przesłuchania zarządzono kilkunastominutową przerwę dla odpoczynku. W przesłuchaniu prowadzonym przez prokuratora referenta uczestniczyli pełnomocnicy pokrzywdzonego. Do udziału w przesłuchaniu nie został dopuszczony pełnomocnik świadka, albowiem nie wymagał tego interes świadka, który nie był przesłuchiwany z pouczeniem o uprawnieniach wynikających z dyspozycji artykułu 183 Kodeksu Postępowania Karnego. Przesłuchanie odbywało się w bardzo kulturalnej atmosferze. Żadna z osób uczestniczących nie składała do protokołu uwag, zastrzeżeń ani wniosków o sprostowanie protokołu. Prokuratura Okręgowa w Warszawie informuje, że łączenie śmierci świadka z faktem jego przesłuchania i podnoszenie bezpośredniego związku pomiędzy tymi zdarzeniami skutkować będzie wystąpieniem przez Prokuraturę Okręgową na drogę cywilnoprawną celem ochrony dobrego imienia instytucji i referenta sprawy. Na końcu komunikatu przekazano kondolencje rodzinie zmarłej. Do oświadczenia odniósł się prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński, który mówił o śmierci swojej współpracowniczki w telewizji Republika. W jego ocenie przesłuchanie było nieuzasadnienie długie, a stan zdrowia Barbary Skrzypek po nim uległ pogorszeniu. Odpowiedzią będzie atak. Nie mówiąc już o tym, że to wszystko trwało dłużej niż 4 godziny. Stan zdrowia, o którym mówiła, to wszystko po tym przesłuchaniu się radykalnie pogorszyło. To fakt, którego się nie da podważyć. Nie da się też podważyć tego, że gdyby to przesłuchanie nie miało celów dalece wykraczających poza cele wymiaru sprawiedliwości, mogłoby trwać pół godziny, 40 minut. Niech straszy. Pewnie przed tymi sądami wygra. Ale my chcemy doprowadzić do bardzo radykalnego, także personalnego przebudowania wymiaru sprawiedliwości. Wątpliwości wyraziła także przewodnicząca Krajowej Rady Sądownictwa, sędzia Dagmara Pawełczyk-Woicka. Jednak dziwi, że nie został dopuszczony do udziału w przesłuchaniu pełnomocnik świadka. Kładzie się to cieniem na prokuraturze.
Poseł Prawa i Sprawiedliwości Paweł Jabłoński ocenił działanie prokurator Ewy Wrzosek. Potwierdza się. Fanatycznie antypisowska prokurator Ewa Wrzosek nie dopuściła pełnomocnika pani Barbary do udziału w przesłuchaniu. Nie chciała, żeby ktokolwiek niezależny od władzy był świadkiem tego, jak przesłuchanie jest prowadzone. Dopuszczeni zostali tylko pełnomocnicy z kancelarii Giertycha i Dubois. Oni na pewno zaświadczą, że przesłuchanie odbyło się w bardzo kulturalnej atmosferze. Bardzo nisko oceniam standardy ludzi Bodnara, ale mimo wszystko, nawet jak na nich jest to szokujące, muszą być konsekwencje. Wątpliwości prawne co do praktyki niedopuszczenia pełnomocnika świadka wyraził adwokat Krzysztof Wąsowski. Muszę przyznać, że pierwszy raz słyszę o tej praktyce, że świadek może być słuchany przy udziale swojego pełnomocnika tylko wtedy, gdy jest pouczony w trybie artykułu 183 KPK. Prawo do odmowy odpowiedzi na pytania, a gdy takiego pouczenia nie usłyszy, to pełnomocnik już mu niepotrzebny. Być może byłoby to zabawne, gdyby nie było straszne i tragiczne. Dyskusja wokół sprawy nie cichnie również w mediach społecznościowych. Głos zabrała blogerka Kataryna. Czyli Wrzosek miała Giertycha i Dubois, a 66-letniej kobiecie odmówiono pełnomocnika? Nie jest to żaden dowód na związek śmierci z przesłuchaniem, ale moim zdaniem powinno skutkować natychmiastową zmianą prokuratora. W sprawie nadal pojawiają się nowe komentarze i opinie, a komunikat Prokuratury Okręgowej w Warszawie nie zakończył dyskusji dotyczącej przebiegu przesłuchania i jego ewentualnych konsekwencji zdrowotnych dla zmarłej. Na tym etapie brak jednak potwierdzonych dowodów łączących przesłuchanie z jej śmiercią. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.